Pamiętajcie, że z kodem sport sześćset dostajecie freebet w wysokości sześćdziesięciu złotych na stronie BETFAN. Link znajdziecie w opisie. Siemaneczko, dzień dobry, witam wszystkich widzów kanału Nie Grasz, Nie Wygrasz. Moi drodzy, na początek bardzo dobra wiadomość, przebiliśmy sześć tysięcy subskrypcji, za co w imieniu swoim, jak i Footbreaka i Landriego i wszystkich, którzy współpracują i działają na tym kanale, dziękuję Wam bardzo. A teraz tak, przechodzimy do tematu głównego filmu, czyli meczu Rosja-Polska. Moi drodzy, tam niżej w komentarzach typujecie wynik meczu Rosja-Polska. Jestem ciekaw już teraz, tak. Ja wiem, że mecz dopiero w marcu, ale chcę już teraz zobaczyć, ilu z Was wierzy w to, że wygramy ten pierwszy mecz barażowy. No dobra, ale zanim wytypujecie wynik i napiszecie komentarz, to poczekajcie, zobaczcie, co działo się po wczorajszym losowaniu w internetach. Jak tylko legendarny Lothar Matthäus wyciągnął kulkę, w której znalazła się karteczka z napisem Poland, to serca w całym kraju mocniej zabiły, a social media zapłonęły od opinii. Będziemy grać z Rosją. Jedni byli zachwyceni, inni trochę mniej. Zacznijmy może od tego, jak na losowanie zareagowały obie federacje piłkarskie, rosyjska i polska. Tutaj mieliśmy wzajemną wymianę uprzejmości. Rosjanie ładnie nam pomachali, a my im odmachaliśmy. Pełna kulturka, bez jakiejś napinki. Na boisku na pewno będzie to wyglądać trochę inaczej. Wiadomo, walka na całego. Później Rosjanie dodali, że czekają na naszego najlepszego piłkarza. Oj, nie igrajcie z lewym. On chętnie strzeli wam jedną albo dwie, a może trzy, mówię wam. To teraz przejdźmy do jednej z obecnie najważniejszych postaci w świecie polskiej piłki. Prezes P Z P N Cezary Kulesza przyznał, że trafiliśmy na mocnych rywali, ale takich, którzy znajdują się w naszym zasięgu. To prawda, dużo gorzej jakbyśmy skończyli z Portugalią albo Włochami. Były prezes P Z P N Zbigniew Boniek stwierdził podobnie. To całe losowanie mogło skończyć się dużo gorzej, a tak Sousie dopisało sporo szczęścia. Oby słońce świeciło nam też po tych marcowych barażach. W podobnym tonie zapostował rzecznik prasowy P Z P N Jakub Kwiatkowski. O dużym farcie podczas losowania wspomnieli też byli reprezentanci Polski Artur Wichniarek oraz Sebastian Mila. Co ciekawe, żaden z nich nie miał okazji zagrać w biało-czerwonych barwach przeciwko ekipie zbornej. Pełen entuzjazmu był również dziennikarz Tomasz Włodarczyk, który nazwał Rosję najłatwiejszą drużyną, na jaką mogliśmy trafić. No to teraz tak dla odmiany pokażę Wam troszkę mniej optymistyczne tweety. Na początek może przypomnijmy sobie nasz bilans na ich terenie. Tylko spójrzcie, to wygląda po prostu tragicznie, ani jednego zwycięstwa. I od razu jakoś tak z balonika Psst, zaczyna schodzić powietrze. To teraz dorzucę jeszcze coś mocniejszego. Biało-czerwoni po prostu nie potrafią grać nie tylko z Rosją, ale również na terenie Rosji. Tak wyglądają wyniki ostatnich meczów, które przyszło nam tam grać. No i co? Wróciły stare demony i koszmary, prawda? Okej, ale zostawmy już ten nieszczęsny Mundial dwa tysiące osiemnaście i Euro dwa tysiące dwadzieścia. Wróćmy do naszych meczów z Rosją. Ostatni raz wygraliśmy z nimi w meczu towarzyskim na Stadionie Śląskim. To był tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy rok. Skończyło się trzy jeden dla nas, a dwa gole zdobył Tomasz Hajto. Selekcjonerem był Janusz Wójcik. Co za prehistoria. Od tamtej pory graliśmy z nimi trzy razy i trzy razy zremisowaliśmy. Dwa z tych meczów to były sparingi, a ten jeden to, pamiętacie, prawda? Euro dwa tysiące dwanaście i piękna bramka Jakuba Błaszczykowskiego. Teraz w reprezentacji nie ma już Kuby, nie ma Hajto, czas na nowego bohatera. Dobra, ale wróćmy na socialową ziemię. Brutalnego tweeta posłał w świat komentator Rafał Wolski. Dużo w tym prawdy niestety, bo niektórzy wydaje mi się, że chyba troszkę za szybko zapomnieli o tej kompromitacji z Węgrami i o tym, co nasza reprezentacja prezentowała w ostatnich miesiącach na boisku. Marek Szkolnikowski jest zdecydowanie jednym z tych, którzy chyba nie zapomnieli. Dyrektor T V P Sport z każdym kolejnym tweetem coraz bardziej się rozkręcał. Był tekst o szczęściu, wiadomo, żarcik z odpoczynkiem lewego i na koniec podsumowanie tego całego zjawiska, które zawsze towarzyszy nam przy możliwym wyjeździe biało-czerwonych na jakiś duży turniej. No bo tak to już jest z nami kibicami. Zawsze wierzymy. Wiadomo, dopóki piłka w grze. A jak na wyniki losowania zareagowali piłkarze Sousy? No właśnie w momencie, gdy kręcę ten film, to głos zabrał tylko jeden z nich. Grzegorz Krychowiak. Krycha napisał tak. Niezłe losowanie. Każdy rywal w zasięgu i z każdym możemy wygrać. Pomyślał każdy zawodnik ze wszystkich czterech drużyn. Wygramy, jedziemy na mundial. Przegramy, to znaczy, że nie mieliśmy po co tam jechać. To będą dobre mecze, nie mogę się doczekać. No i co? Całkiem zgrabnie to ujął ten nasz krytykowany ostatnio Krycha. Zwróćcie uwagę na to, że nie napisał dobry mecz, tylko dobre mecze. Czyli już założył, że pojedziemy Rosję i zagramy ten drugi. A tak na serio to swoją wyższość trzeba udowodnić na boisku. Teraz się można zastanawiać, kalkulować, a tu trzeba po prostu to wyszarpać i obyśmy dwudziestego czwartego marca wykonali ten pierwszy ważny krok w kierunku mundialu w Katarze. Poczekajcie, bo ja już wyjechałem z podniosłą atmosferą, a tu takie informacje docierają z dalekiej Rosji.
Były trener Legii i reprezentacji Rosji Stanisław Czerczesow puszcza oko do Cezarego Kuleszy. Jak coś, to on chętnie weźmie biało-czerwonych i poprowadzi ich w barażach. Zwolnienie Sousy i oddanie drużyny w ręce srogiego Staśka? Dla mnie brzmi to jak niezła fantastyka. Ale piłka nożna widziała różne rzeczy. Chcielibyście Czerczesowa jako selekcjonera? Dajcie znać. To w takim razie w czym mamy upatrywać naszych szans na to, że ogramy w marcu Rosjan? No już Wam mówię. W tym, że w reprezentacji Rosji obecnie jest bajzel. Jeżeli w naszej reprezentacji niektórzy uważają, że jest bałagan, to w reprezentacji Rosji jest tak dwa razy więcej chaosu albo nawet trzy razy więcej chaosu niż u nas. Tam naprawdę wszystko stoi na głowie. Chronologicznie jedziemy. Słuchajcie, wtopa na Euro dwa tysiące dwudziestego. Skądś to znamy, prawda? Zwolnienie Czerczesowa, zatrudnienie Karpina. I co robi Karpin jako nowy selekcjoner? Wprowadza swoje zmiany i to takie naprawdę rewolucyjne zmiany. Zaczyna wszystko zmieniać po Czerczesowie i wywraca tą reprezentację do góry nogami. Wprowadza jeszcze większy chaos. Ja tylko przypomnę, że my w tym roku wygraliśmy z takimi potęgami e, jak Andora, Albania i San Marino. Rosjanie troszkę lepiej, ale niewiele lepiej. Oni w tym roku wygrali ze Słowenią, Słowacją, Cyprem i Maltą. Chyba nikogo nie pominąłem. Przypominam, że mecz, który dawał im bezpośredni awans na mundial w Katarze, przegrali zero jeden po golu samobójczym. Tam atmosfera zupełnie siadła i to tak siadła, że właśnie selekcjoner Karpin powiedział, że on to właściwie nie wie, czy będzie ich w stanie przygotować do tych marcowych baraży, więc tam wszystko leży. I w tym momencie to, co działa na, zarówno na naszą korzyść, jak i na ich korzyść, to niestety to, że ten, ten mecz jest dopiero w marcu, więc zarówno my możemy poprawić naszą grę do marca, jak i Rosjanie mogą to wszystko sobie poukładać i jakoś ten cały chaos ogarnąć. W każdym razie tak, panie Sousa, ja na pana miejscu to bym tak schował do kieszeni tą portugalską dumę i spotkał się z trenerami Maciejem Skorżą oraz Czesławem Michniewiczem, no bo oni obaj wiedzą, jak wygrywać na tej trudnej rosyjskiej ziemi, tak? Wszyscy pamiętają mecze Legii Skorży ze Spartakiem i ostatnio Legii Michniewicza ze Spartakiem. Jeżeli ktoś by się mnie zapytał, jakie szanse procentowo daje reprezentacji Polski na wygraną w tym meczu z Rosją, to mówię Wam pięćdziesiąt pięć do czterdziestu pięciu niestety dla reprezentacji Rosji, ale daje te dziesięć procent więcej dla Rosjan tylko dlatego, że grają u siebie.
Niektórzy już się szykują na mecze z reprezent-, znaczy na mecz z reprezentacją Szwecji. Tylko przypominam, że Szwedzi, wiadomo, są faworytami meczu z Czechami, ale jeszcze go nie wygrali. I mówię Wam, nie szykujcie się na mecz ze Szwecją, najpierw poradźmy sobie z Rosjanami. A po drugie, to ze Szwecją mamy tak fatalny bilans, że ja nie przypominam sobie za mojego życia, żebyśmy, za mojego świadomego życia kibicowskiego, żebyśmy wygrali ze Szwecją. Z tego, co sprawdzałem, to ostatni raz, jak wygraliśmy ze Szwecją, to był piękny dziewięćdziesiąty pierwszy, dwa zero po golach Trzeciaka i Kowalczyka. Chyba mnie pamięć nie myli, ale słuchajcie, ja w dziewięćdziesiątym pierwszym miałem trzy latka. Trzy latka. Byłem taki malutki i taki brzydki. Pamiętajcie, że Nie grasz, nie wygrasz jest również na Facebooku, tam jest nasza grupa. Wbijacie do grupy i możemy dyskutować, coś mi tu lata, o piłce nożnej, o barażach, o meczach Rosji z Polską i o innych meczach barażowych. Pamiętajcie, grupa na Facebooku. Ja liczę na Wasze łapki w górę, komentarze i do zobaczenia w następnym filmie.